Możemy już? Witam serdecznie, szanowni państwo. Um, Przy mnie jest pan Wojciech Pruński, mój pełnomocnik, oraz również był obecny na zespole parlamentarnym, na, która, na temat którego dzisiaj też chciałbym powiedzieć kilka rzeczy. Celem dzisiejszego, dzisiejszej konferencji jest przede wszystkim sprostowanie informacji, które są obecne w tym momencie w mediach, nakreślenie też pokazanie, co zostało zrobione oraz odniesienie się do sprawy zawieszenia mnie w, w prawach członka Klubu Koalicji Obywatelskiej. Chciałbym przede wszystkim podkreślić, że zespół parlamentarny do spraw ochrony dzieci w procesie rozstania rodziców został powołany, aby ochronić dzieci, aby wypracować rekomendacje w stosunku do ministerstw, żeby godność dziecka została jak najbardziej zachowana w procesie rozstania rodziców i ten zespół ma za zadanie i będzie walczył, jeśli przetrwa, o godność dziecka. czwartego sierpnia natomiast w trybie konsultacyjnym spotkaliśmy się w ramach tego zespołu, żeby porozmawiać o tablicach alimentacyjnych, które zostały przez Ministerstwo Sprawiedliwości wcześniej upublicznione, na które według mnie słusznie została nałożona duża krytyka publiczna i właśnie chciałem, i ten zespół po to został wtedy zwołany czwartego sierpnia, żeby z pełnym środowiskiem zarówno matek, ojców, jak i dzieci i stowarzyszeniami, fundacjami, żeby porozmawiać, wypracować, zacząć rozmawiać na temat tablic alimentacyjnych. To nie były, to nie byli eksperci, to nie były ekspertki. Za zadanie wszystkie stowarzyszenia i fundacje miały zgłosić swoich przedstawicieli, żeby wypowiedzieli się w ramach konsultacji. Czyli znowu powtarzam, były to konsultacyjne, to było spotkanie konsultacyjne, nie eksperckie, jak zazwyczaj, jak zazwyczaj prowadzę. O, jednakże niestety ze względu na lukę w systemie, o, która tutaj bardzo mocno została uwidoczniona, czyli brak skutecznej weryfikacji osób, które zgłaszają się, które stowarzyszenia zgłaszają i fundacje, Ta luka spowodowała, że przewodniczący, w tym wypadku ja, nie miałem pojęcia i nie wiedziałem, które osoby, to znaczy dokładnie jakie osoby zostały zgłoszone, a dokładnie chodzi o to, że to były osoby niezweryfikowane. Podkreślam z całą stanowczością, że wszystkie procedury zostały zachowane. Nie ma procedury weryfikacji osób, które wchodzą na zespół parlamentarny, dlatego z tej luki postanowiono widocznie skorzystać. O, za chwilkę oczywiście powiem też, co, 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 co będę chciał zrobić z daną sytuacją. Człowiek, który był obecny na zespole, został zgłoszony z maila prezesa jednego, jednej ze, ze stowarzyszeń, dlatego z którym współpracowałem, tak więc nasza współpraca nie była pierwsza w tym wypadku, dlatego też pewna doza zaufania z mojej strony wystąpiła. To, co zadziałało natomiast, to jest kontrola społeczna i serdecznie dziękuję ludziom, którzy pokazali, zgłosili, że taka, taka osoba była, bo rzeczywiście skandalem jest, że taka osoba pojawiła się bez wiedzy przewodniczącego, bez naszej całej wiedzy Sejmu. Nie powinna ta osoba być ze względu na to, że według mnie nie ma prawa moralnego zabierać głosu na takim zespole. I to chciałbym, żeby naprawdę mocno wybrzmiało. O, raz jeszcze podkreślam, nie był to ekspert w żadnym wypadku. Ta osoba nie, do, nie dostała zaproszenia ode mnie w żadnym wypadku. O, tak więc jeśli istnieje taka możliwość, poprosiłbym media między innymi o sprostowanie tej informacji. Również chciałbym, żeby politycy i osoby publiczne, które wypowiadają się na ten temat i szerzą dezinformacje i manipulacje, również sprostowali u siebie posty albo napisali sprostowanie. Również chciał, proszę o to organizację, między innymi Ośrodek Monitorowania Zachowań Rasistowskich i Ksenofobicznych, który tak naprawdę zachowuje się dokładnie jak ci, którzy ścigają. Nie zadzwonił do mnie, nie skontaktował się, nie chciał poznać drugiej strony, a od razu wydał, wydał wyrok. To, co również boli, to brak kontaktu ze strony innych posłów opozycyjnych, żeby poznać sytuację, żeby dowiedzieć się, co się stało. Znowu tylko narracja poszła w jedną stronę, nikt się ze mną nie, nie skontaktował. Um, I co, co zostało, szanowni państwo, zrobione? Jako rzecz, rzecz pierwsza, osobiście zgłosiłem się do fundacji, do kilku fundacji um, związanych, związanych z matkami, aby objąć opieką dziecko, których, którego ojciec był na, na zespole. Również złożyłem zawiadomienie o możliwości popełnienia przestępstwa przez tego mężczyznę ze względu na to, że na samym zespole przyznał się do złamania postanowienia wyroku sądu.
Wyda, znaczy wrócą, tak jak zawsze robię zespoły, wrócą formy, formuły eksperckie, czyli będą, to, będą zapraszani eksperci, ze względu na to, że to była formuła e, informacyjna, konsultacyjna, wrócą formuły eksperckie, gdzie będą e, zaufani eksperci e, z danych albo uniwersytetów, albo fundacji prezentowali raport, żeby dalej ten zespół mógł pracować. Również wprowadzę oświadczenia przy zgłoszeniu. To, co również zrobiłem, dzisiaj będę robił, składam sugestie, bo stworzyłem sugestie zarówno do marszałka Sejmu, jak i do pani marszałek Senatu, sugestie, co należy zmienić w procedurach sejmowych i senackich, żeby do takich sytuacji nie dochodziło już nigdy więcej, żeby to przewodniczący, jeżeli chce, świadomie wprowadzał osoby, które są, widnieją w różnych rejestrach. Szanowni Państwo, jeśli chodzi o tą sprawę, serdecznie przepraszam każdą osobę, każde stowarzyszenie i fundację, które poczuło się urażone i dotknięte. Nie było to moim zamiarem w żadnym wypadku. Jestem osobą, która walczy o dobro dzieci i o godność dzieci. Zawsze robiłem to jako nauczyciel i w tym momencie jako poseł. Za tą sytuację serdecznie, serdecznie Państwa przepraszam. Natomiast jeśli chodzi o sprawę zawieszenia, chciałbym poinformować, że zostałem dzisiaj, odebrałem dzisiaj pismo um, od Rzecznika Dyscypliny i Etyki, który, w które stwierdza o zawieszeniu mnie w prawach członka w klubu na dwa miesiące. Pozostaję natomiast posłem, korzystam z pełnych praw poselskich, czyli również mogę głosować i będę głosował, będę składał interpelacje, będę aktywnym posłem, do, tak jak byłem do tej pory. Natomiast nie mogę wypowiadać się oczywiście w imieniu klubu, nie głosuję w imieniu klubu, te głosowania są moje, tak jak zawsze były. I za co, za co to zawieszenie jest? To znaczy w tym zawiadomieniu są trzy podpunkty. Pierwszy podpunkt to jest zgłoszenie poprawki do ustawy bez uzgodnienia z władzami klubu. Rzeczywiście to się stało. Tutaj była poprawka w sprawie, była propozycja rządowa w sprawie przedszkoli, nauczycieli, to znaczy nie nauczycieli przedszkoli i tutaj poprawkę zgłosiłem jako, jako nauczyciel. Drugi, drugi podpunkt to jest publiczna krytyka działań rządu w zakresie edukacji. I rzeczywiście krytykowałem rząd i jak najbardziej tutaj poczuwam się do odpowiedzialności. Krytykowałem ze względu też na edukację domową, edukację zawodową, aczkolwiek do tej pory uważam, że nasza współpraca z rządem, moja, moja z rządem była, nie była idealna, ale była jednak poprawna.
Ze względu na to, że robiłem bardzo wiele, żeby również współpracować z rządem, jeśli chodzi między innymi o edukację zdrowotną, gdzie Państwo mogą zauważyć, że, że rzeczywiście tutaj wspierałem mocno ministerstwo. Również jeśli chodzi o powołanie pełnomocnika do spraw chłopców, działałem bardzo mocno, tak więc ta współpraca jednak z rządem nie była tylko i wyłącznie negatywna. I trzecia rzecz to jest oczywiście sprawa posiedzenia zespołu parlamentarnego. Za poprzednie rzeczy, czyli głosowanie niezgodnie z dyscypliną klubu, za, za złożenie poprawki i za krytykowanie rządu, liczę się z tą karą, liczę się z zawieszeniem i jak najbardziej przyjmuję to zawieszenie, bo jestem tutaj osobą, która rzeczywiście te rzeczy zrobiła. Natomiast trzeci podpunkt, za dopuszczenie osoby widniejącej w rejestrze, uważam, że jest to niesprawiedliwy powód zawieszenia. Nie wyrażam na niego zgody, na pewno będę się odwoływał od tego trzeciego podpunktu. Nie poniosę odpowiedzialności ze względu na to, że ktoś wykorzystał lukę. Tak jak powiedziałem, były procedury wszystkie zachowane, które przewiduje regulamin Sejmu, więc tutaj nie zgadzam się ponieść odpowiedzialności oraz stać się kozłem ofiarnym, bo nie zawiniłem w tej, w tej sprawie. Szanowni Państwo, Klub Koalicja Obywatelska to jest klub, z którego startowałem i do, do którego należę. To jest klub, który jest najbliższy mojemu, mojemu spojrzeniu, mojemu, mojej wizji, w jaki sposób powinna się Polska zmieniać. To jest klub, w którym dalej chcę być, w którym chcę dyskutować, realnie dyskutować na tematy tam, gdzie się nie zgadzamy, bo my jako posłowie mamy swoje zdania i dyskutujemy. I chciałbym, żeby ta sprawa również spowodowała większą dyskusję u nas w klubie i współpracę. Natomiast ten klub na pewno nie chce odchodzić z tego klubu, nie chciałbym zostać wykluczony ze względu na fakt, że osoby pracujące w tym klubie, posłowie, posłanki, senatorowie, senatorki, to są te osoby, z którymi mi się najlepiej współpracuje, to są te osoby merytoryczne, które są w stanie zmienić Polskę w sposób taki, jaki wybrali Polacy w trakcie wyborów parlamentarnych. Dlatego liczę na powrót dyskusji u nas w klubie. Po zawieszeniu jak najbardziej będę z całą siłą, mocą pracował, tak jak do tej pory pracuję i też w trakcie zawieszenia jako poseł zawieszony. Na samym końcu chciałbym podziękować tym osobom, które mnie wspierają, opinii publicznej, części mediów, części polityków. Chciałbym serdecznie podziękować za zrozumienie sytuacji i za chęć dowiedzenia się, wszystkich stron danej sytuacji. Ja serdecznie dziękuję.
To ja bym jeszcze teraz uzupełnił. Chciałem podsumować, bo pan poseł w zasadzie wszystko powiedział, natomiast chciałbym podkreślić, że jest absolutny brak winy ze strony posła. Otóż yy, zgodnie z regulaminami yy, i zarządzeniem marszałka Sejmu obowiązującym, żeby wejść na teren Sejmu, wystarczy, że się zgłosi i jedynym sprawdzeniem, jaki obecnie jest, jest pokazanie dowodu. Ze strony pana posła podjęliśmy działania, żeby to się zmieniło i pan poseł złożył wniosek do marszałka Senatu oraz marszałka Sejmu, żeby te procedury uległy zmianie. Bo tak naprawdę to zdarzenie ujawnia wadę systemu, które, przez którą doszło do takiej sytuacji. Nie ma żadnej winy pana posła, bowiem zgodnie z tą procedurą zostało wszystko zrobione. Pan poseł został wprowadzony w błąd przez stowarzyszenie, które zgłosiło człowieka, który miał przedstawiać to stowarzyszenie. Nie zaprosił tej osoby. Dementujemy tę informację. Padł ofiarą sądu internetowego. Na podstawie rzeczy, które były opublikowane w internecie, został zawieszony w punkcie trzecim. Absolutnie nie ponosi żadnej winy, jeżeli chodzi o stan faktyczny. Stan faktyczny był taki, że nie zaprosił tego człowieka na posiedzenie zespołu i nie był to ekspert. Również z tego miejsca przepraszam w imieniu posła wszystkie osoby, które poczuły się urażone tym faktem. Natomiast pan poseł nie ponosi żadnej winy i z tego miejsca również nawołujemy do pana marszałka Sejmu, do pani marszałek Sejmu, Senatu, żeby zmienić te procedury, żeby osoby, które wchodzą na komisję, przynajmniej podpisywały oświadczenie, że nie są karane za takie czyny. Co więcej, zgodnie z procedurami prawnymi pan poseł nie ma prawa sprawdzić, czy osoby są niekarane. Nie tylko nie mógł, ale nie ma takiego prawa. Po prostu nie może się zwrócić i nikt mu takich informacji nie udzieli. Tylko może się dowiedzieć od kogoś lub też, jak, jak zwrócił uwagę, kontrola społeczna, że ktoś zadzwoni i powie, że taka informacja jest w internecie. Pan, pan poseł jest bardzo aktywny, jeżeli chodzi o działania na rzecz praw dzieci, a także innych zespołów. Proszę sprawdzić, nie wiem, czy dobrze pamiętam, około dziesięciu zespołach uczestniczy, jest bardzo aktywny, wczoraj był w Łodzi. Nie ma czasu na osobiste sprawdzanie, on tych maili nie przegląda, robi, robią to inne osoby. Więc w żaden sposób pan poseł za to nie odpowiada. Kolejną rzeczą jest, no, może podsumuję, zawiodły przede wszystkim procedury, a nie pan poseł. Ze względu na procedury ten człowiek niestety mógł wejść do Sejmu i tak więcej nie powinno być. Nie powinno się to nigdy więcej zdarzyć, że taka osoba uczestniczy w zespole, który dotyczy praw dzieci.
Czy mają Państwo jakieś pytania?
Czy mają Państwo pytania jakieś?
Tak, panie pośle, pytanie następujące. One nie będą takie bardziej z terminologii prawniczej. Pan moderuje, prowadzi spotkania jako przewodniczący tego zespołu. Ten człowiek przyznał się do tego, że po pierwsze został skazany. On twierdzi, że w sposób niesprawiedliwy, natomiast potem również przyznał się do tego, że złamał wyrok sądu. Dlaczego pan nie przerwał wypowiedzi tego mężczyzny? Czy to no, po prostu nie, nie zapaliła się, kolokwialnie mówiąc, jakaś przysłowiowa tak lampka, że może jednak ta osoba nie powinna się wypowiadać dalej w trakcie trwania posiedzenia zespołu, że już dziękujemy panu?
Szanowny Panie redaktorze, jeśli chodzi dokładnie o tą wypowiedź, po tym jak osoba przyznała się do, do tego, że była skazana, od razu zareagowałem, mówiąc, że nie chcę słyszeć na temat prywatnych spraw i to było też założeniem na samym początku, mówiłem, zespołu, ale tutaj też panu przerwałem. Następnie pan kontynuował już mówiąc pewną bardziej merytoryczną rzecz, nie odnosił się już do, do swojej sprawy. Dlatego nie zostało, nie została przerwana dalsza jego wypowiedź. Jednakże ze względu na to, że ujawnił, że mogło dojść do złamania postanowienia wyroku sądu, zostało złożone następnego dnia przeze mnie zawiadomienie do prokuratury o możliwości popełnienia przestępstwa. Natomiast sprawa, czy pan jest winny, czy niewinny, ja nie jestem sądem, panie redaktorze. Osoba jest skazana. Tak więc póki osoba się nie oczyści, ja nie jestem sądem i to jest dla mnie osoba skazana za takie przestępstwa, za które nie powinna rzeczywiście mieć prawa etycznego i moralnego być na mnie, u mnie na zespole. Nie mam zamiaru współpracować z osobami, które skrzywdziły dzieci. W żadnym wypadku.
To czy kontaktował się pan z prezesem tego stowarzyszenia, które to zgłosiło jako przedstawiciela no, no, na obrady, tak, posiedzenia zespołu? Czy rozmawiał pan z prezesem z tego stowarzyszenia? Jak rozumiem, bo z jednej pańskiej wypowiedzi wynika, że zakończyliście współpracę i to stowarzyszenie już nie będzie reprezentowane, tak?
Tak, z tym stowarzyszeniem oraz z tym, z tym mężczyzną, to znaczy mają tak zwaną blokadę. Ja nie mam zamiaru współpracować ze względu na to, że wcześniej współpracowaliśmy, byli jak najbardziej, to stowarzyszenie było, było zaproszone, natomiast z powodu takiego, że nadużył mojego zaufania, powinien był mnie poinformować, gdzie ja ewentualnie powinienem wyrazić zgodę. Okej, tak albo, albo nie. Ze względu na, na to nie chcę współpracować z osobami, do których nie mam, nie mam podstawowego przynajmniej zaufania. Rozmawiałem, wyraziłem swoje stanowisko. Osoba z, z, z ramienia stowarzyszenia mówi, że nie było celem w jakimkolwiek sposób przeszkodzenia czy, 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 czy przerwania działalności zespołu. Liczę na to, że jest to prawda. A w każdym razie Ma ta osoba blokadę na jakikolwiek u mnie zespół. Reszta posłów i posłanek same, sami będą decydowali, czy chcą współpracować.
Czyli rozumiem, że to jest pańska blokada, a nie blokada, która wypłynęła ze strony Sejmu Rzeczypospolitej, Straży Marszałkowskiej czy Kancelarii Sejmu.
Tak. Tak, to jest, to, to jest moja blokada i to jest właśnie ta luka w systemie, szanowny panie redaktorze. Dlatego właśnie w dzisiejszym piśmie do, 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 do marszałków proszę o zmianę w regulaminie, rozważenie kilku zmian i dokładnie podaję te zmiany.
To jeszcze pytanie dotyczące tego...
Mogę jeszcze uzupełnić, bo jeszcze pan poseł nie posiada wiedzy.
Jasne, proszę.
Zwrócimy się również do tego stowarzyszenia z info, o informację, czy on posiadał taką wiedzę, że ta osoba jest skazana i dlaczego wprowadził nas w błąd, zgłaszając taką osobę ze swojego maila.
Koledzy posłowie oraz koleżanka, którzy razem z panem zasiadają w tym parlamentarnym zespole, czy oni ustosunkowali się jakoś do tej sytuacji, czy rozmawiał pan z nimi?
Rozmawiałem, rozmawiałem z każdą z osób. Jedna z osób jest, jest poza granicami e, państwa na, na urlopie zasłużonym, więc też nie chciałem e, przerywać tego urlopu, ale wie o tej sytuacji. Jak najbardziej będzie chciała ze mną ta osoba porozmawiać. E, kolejne osoby zauważyły, że e, była taka sytuacja i wiedzą o tej sytuacji, natomiast dalej podejmują zdanie, że chcieliby, żeby dalej ten, ten zespół pracował z większą ochroną, jak najbardziej, w formule eksperckiej jak najbardziej, ale zbyt ważny jest ten zespół i jego cele i zadania, żeby w tym momencie doszło do przerwania jego pracy.
To już ostatnie pytanie.
To jeszcze tylko uzupełnię, że pan poseł podejmie w najbliższym czasie kroki jako przewodniczący tego zespołu, zmieni regulamin i w tym regulaminie zawrzemy to, że osoby będą musiały oświadczyć, że są niekarane.
To ostatnie pytanie, no może troszeczkę bardziej prawnicze, dotyczące tego pisma, które zostało wystosunkowane zarówno do marszałka Sejmu Rzeczypospolitej, jak i pani marszałek Senatu. Co szczegółowego znajduje się w tym piśmie, jeżeli chodzi o proces weryfikacji osób, które miałyby wchodzić na teren parlamentu Rzeczypospolitej? Pan poseł mówił, że na przykład sugeruje możliwość podpisywania się pod oświadczeniami, że te osoby nie były karane. Czy to chodzi tylko o artykuł sto dziewięćdziesiąt siedem Kodeksu Karnego zwyż, czyli te przestępstwa seksualne, czy chodzi na przykład też o inne aspekty? Nie wiem, ktoś był w przeszłości karany mandatem drogowym i może mieć problem z tego powodu, tak?
Szanowny Panie Przewodniczący, dla, dla mnie najważniejsza jest transparentność i ważne jest, żeby przewodniczący komisji, podkomisji, zespołów wiedzieli, mieli pełną świadomość, jaką osobę wpuszczają i żeby podjęli decyzję. Tak, chcę wpuścić tą osobę, albo nie, nie chcę wpuścić tej osoby. To znaczy ja zaproponowałem, wniosłem O cztery rzeczy. Po pierwsze, wprowadzenie obowiązkowej procedury weryfikacji wszystkich uczestników posiedzeń komisji i zespołów, podkomisji i zespołów parlamentarnych w rejestrze karnym, rejestrze spraw, sprawców przestępstw seksualnych, na tle seksualnym, przepraszam, osób poszukiwanych w bazach dotyczących europejskich nakazów aresztowania. Żeby przewodniczący dostał taką informację, czy ta osoba jest czy nie i sam podjął decyzję. Upoważnienie Kancelarii Sejmu i Straży Marszałkowskiej do dokonania takiej weryfikacji, bo nie mają w tym momencie. O przekazywanie wyników weryfikacji przewodniczącemu komisji, podkomisji lub zespołów oraz opracowanie wewnętrznych procedur umożliwiających udział w wydarzeniach parlamentarnych osobom skazanym za przestępstwa przeciwko dzieciom. Uniemożliwiających, przepraszam, jeszcze raz przeczytam. E, opracowanie wewnętrznych procedur uniemożliwiających udział w wydarzeniach parlamentarnych osobom skazanym za przestępstwa przeciwko dzieciom. Serdecznie dziękuję. Spokojnego dnia i tygodnia Państwu życzę.
Ja również serdecznie dziękuję.
Do widzenia.
Do widzenia.